Drużynę bydgoskiej Polonii przyprowadził dr Ryszard Nieścieruk. Z numerem 9 wystartuje Ryszard Dołomisiewicz.
Ma ciuchy, wiesz, takie, że wiesz, dżinsy takie ładne i to figury nie ma może takie, ale by się ubrał.
Numer 10 Andrzej Pietrzak. Numer 11 Krzysztof Ziarnik. Jego partnerem będzie Zdzisław Rutecki numer 12. Marek Ziarnik numer 13.
Ale on ma ładne spodnie, wiesz, i te takie ścieralne, krateczkę taką i druk taki po 15 kawałków ma naprawdę ładne.
Zbigniew Bizoń numer 14. Bolesław Proch numer 15 oraz Wojciech Kaczmarek numer 16.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na meczu drużynowych Mistrzostw Polski na żużlu rundy ósmej, w którym spotkają się zespoły aktualnego mistrza i wicemistrza kraju, Apator Toruń i Polonia Bydgoszcz. Derby Pomorza. Państwo sami wiedzą, jakiego dodatkowego smaku dają zawody pomiędzy drużynami pomorskimi. Zawody dzisiejsze sędziuje pani Irena Nadolna-Szatyłowska z Gdańska. W biegu pierwszym pojadą w kasku żółtym Wojciech Żabiałowicz, w kasku białym Robert Prus, obaj z toruńskiego Apatora, oraz w kasku czerwonym Ryszard Dołomisiewicz i w kasku niebieskim Andrzej Pietrzak, obaj z Polonii. Pierwszy ze startu świetnie Ryszard Dołomisiewicz, proszę Państwa, na drugiej pozycji Żabiałowicz, trzeci Prus i daleko z tyłu Andrzej Pietrzak, który ze startu wyszedł nawet ładnie, ale potem zupełnie się pogubił. Również na drugim łuku ma problemy. Ryszard Dołomisiewicz bardzo pewnie prowadzi motocykl. A zatutowy Torunian Żabiałowicz daleko z tyłu. Ryszard jedzie na popularny pełen gwizdek. W tej chwili nad Żabiałowiczem ma prawie całą prostą przewagi. Zanosi się na doskonały czas. Przykra natomiast jest, proszę Państwa, porażka Andrzeja Pietrzaka z Robertem Prusem. Kapitalna jazda Dołomisiewicza i 3-3. Jest pierwszy na mecie, drugi Żabiałowicz, trzeci, proszę Państwa, Prus i czwarty Andrzej Pietrzak, który zawiódł nas w tym wyścigu. Po pierwszym biegu 3-3. W biegu drugim pojadą w kasku czerwonym Krzysztof Ziarnik, w kasku niebieskim Zdzisław Rutecki, obaj z Polonii, oraz w kasku żółtym Kowalski i w kasku białym Tietz, obaj z Apatora.
Pierwszy ze startu, proszę Państwa, niespodziewanie zawodnicy Apatora, ale Zdzisław Rutecki udanym atakiem wyprzedza ich obydwóch. W tej chwili prowadzi pewnie bieg. Na drugiej pozycji Kowalski, który, proszę Państwa, wyprzedza Zdzisława Ruteckiego. Krzysztof Ziarnik po wewnętrznej zbliża się do torunianina. Niespodziewanie, proszę Państwa, dobra, dobra postawa Kowalskiego, ale Ziarnik udanym atakiem wyprzedza go, a Zdzisław Rutecki musi odpierać atak Stica, który jedzie w bliskim kontakcie z naszym zawodnikiem. Torunianie, proszę Państwa, spisują się nadspodziewanie dobrze. Kowalski, który nie istniał u siebie w meczu z Unią Leszno na podobnym torze, tutaj wyprzedza naszego Zdzisia Ruteckiego. Pierwszy Krzysztof Ziarnik, drugi Kowalski, trzeci Rutecki, bez punktu Tic. 4-2 dla Polonii i 7-5 po dwóch wyścigach prowadzą gwardziści. W biegu trzecim pojadą w kasku żółtym Miedziński, w kasku białym Kuczwalski, obaj z Apatora, oraz w kasku czerwonym Marek Ziarnik i w kasku niebieskim Zbigniew Bizoń z Polonii. Świetny start młodego Kuczwalskiego, którego Marek Ziarnik wyprzedził. W tej chwili na drugiej, trzeciej pozycji Torunianie, a Zbigniew Bizoń zasypany na czwartym miejscu. Ale zbliża się do Kuczwalskiego. Być może uda mu się wyprzedzić go. Tak, proszę Państwa, przesuwa się na trzecią pozycję. Marek Ziarnik na razie niezagrożony. Miedziński na drugiej pozycji. Bizoń musi uważać. Jest szybki, ale musi również uważać, bo tor jest dość trudny i może utracić trzecią pozycję. Wyprzedza chyba Miedzińskiego. Nie. Walka! Piękna walka, proszę Państwa. Tak! Świetny atak Bizona i wysuwa się na drugą pozycję. Marek Ziarnik prowadzi. Drugi Zbyszek Bizoń po pięknej walce. Trzeci Miedziński, czwarty Kuczwalski. 5-1 dla Polonii i 12-6 po trzech wyścigach. W biegu czwartym Apator korzysta z rezerwy taktycznej. W miejsce młodzieżowca Prusa wystartuje Stanisław Miedziński w kasku białym. Jego partnerem będzie w kasku żółtym Wojciech Żabiałowicz. Polonię reprezentują w kasku czerwonym Krzysztof Ziarnik i w kasku niebieskim Zdzisław Rutecki.
Ze startu, proszę Państwa, pierwszy wyszedł Krzysztof Ziarnik i jest z przodu. Na drugiej pozycji as atutowy Apatora Wojciech Żabiałowicz, trzeci Miedziński, Zdzisław Rutecki. W biegu piątym pojadą w kasku żółtym Kowalski, w kasku białym Eugeniusz Miastkowski, który zastępuje w ramach rezerwy zwykłej Stefana Tica, obaj z Apatora, oraz w kasku czerwonym Marek Ziarnik i w kasku niebieskim Zbigniew Bizoń z Polonii. Świetny ze startu Marek Ziarnik, ale Zbigniew Bizoń zaspał na starcie i jest znowu czwarty. Będzie odrabiał dystans. Drugi Miastkowski, który atakuje niebezpiecznie Marka Ziarnika na trzeciej pozycji. Proszę Państwa, niespodziewanie Miastkowski udanym atakiem wyprzedza naszego Marka, a Bizoń zbliża się do Kowalskiego. Apator w tej chwili prowadzi 4-2, ale miejmy nadzieję, że Zbigniew Bizoń wyprzedzi Kowalskiego, co czyni w tej chwili i na razie poloniści remisują ten bieg. Czy Markowi uda się wyprzedzić Miastkowskiego, który pewnie jedzie na pierwszej pozycji? Pierwszy Miastkowski, drugi Marek Ziarnik, trzeci Bizoń bez punktu Kowalski. 3-3 i 18-12 dla Polonii po pięciu wyścigach. W biegu szóstym pojadą w kasku czerwonym Ryszard Dołomisiewicz, w kasku niebieskim Andrzej Pietrzak, obaj z Polonii, oraz w kasku żółtym Miedziński i w kasku białym Kuczwalski z Apatora.
Świetny start, proszę Państwa, Miedzińskiego. I niespodziewanie Apator, proszę Państwa, jest na dwóch pierwszych miejscach. Ale Andrzej Pietrzak próbuje się przecisnąć tam, jest na drugiej pozycji i wyprzedza w tej chwili Kuczwalskiego, wychodząc na pierwszą pozycję. Ryszard Dołomisiewicz na pewno powalczy. Jest jeszcze czwarty. Przegrał start wyraźnie zamknięty przez Miedzińskiego. Miedziński wchodzi pod... Pietrzak nie może opanować motocykla. Jest w tej chwili trzeci i oby nie spadł na czwartą pozycję. Natomiast do ataku przystąpił Ryszard Dołomisiewicz. Pietrzak jest już czwarty. Miedziński prowadzi, a Dołomisiewicz zbliża się do niego. Ściska się, szuka swojego miejsca i wyprzedza. Co za fantazja, proszę Państwa. Kapitalna postawa Ryszarda Dołomisiewicza z czwartej pozycji, daleko z czwartej, wysuwa się na pierwszą, ale Pietrzak, który zawsze dobrze się czuł na tym torze, jest niestety czwarty. Drugi Miedziński, trzeci Kuczwalski, 3-3 i 21-15 po sześciu wyścigach dla Polonii. W biegu siódmym pojadą. W kasku żółtym Żabiałowicz, w kasku białym Prus, obaj z Apatora, oraz w kasku czerwonym Marek Ziarnik i w kasku niebieskim Zbigniew Bizoń z Polonii. Pierwszy ze startu Marek Ziarnik, Zbigniew Bizoń, który z wyjścia z łuku jest pierwszy. Na drugiej pozycji Żabiałowicz, trzeci Marek Ziarnik, czwarty Prus. 3. Wojciech Żabiałowicz dozna kolejnej porażki w dniu dzisiejszym. Dotychczas w trzech swoich wyścigach nie udało mu się odnieść biegowego zwycięstwa. Jest blisko Zbigniewa Bizona. Żabiałowicz ambitnie walczy z Bizonem. W tej chwili chyba zrezygnował już z walki. Bizoń pewnie pierwszy. Równie niezagrożony na drugiej pozycji Żabiałowicz i trzeci Marek Ziarnik. Bez punktu Prus. 4-2 dla Polonii i 25-17 po siedmiu wyścigach prowadzą gwardziści z Bydgoszczy.
W biegu ósmym notujemy dwie zmiany zwykłe. W kasku niebieskim Pietrzaka zastąpi Proch. Jego partnerem będzie Ryszard Dołomisiewicz w kasku czerwonym, obaj z Polonii, oraz w kasku białym Tica zastąpi Eugeniusz Miastkowski i jego partnerem w kasku żółtym, przepraszam bardzo, Miastkowski zastępuje w kasku żółtym Kowalskiego, natomiast Tic startuje w kasku białym. Piękny start, proszę Państwa, Dołomisiewicza, ale drugie i trzecie miejsce na razie zajmują zawodnicy Apatora. Miastkowski na drugiej pozycji i na trzeciej Stefan Tic. Bolesław Proch na razie jest czwarty. Miejmy nadzieję, że uda mu się wyprzedzić przynajmniej Tica. Dołomisiewicz niezagrożony. Obiektywnie, proszę Państwa, trzeba przyznać, że zawodnicy Apatora bardzo dobrze czują się na dzisiejszym torze. Dołomisiewicz niezagrożony, pierwszy. Na drugiej pozycji Miastkowski, trzeci Tic i bez punktu Bolesław Proch. 3-3 i 28-20 po 8 wyścigach dla Polonii. W biegu dziewiątym z kolejnej rezerwy taktycznej korzystają Toruńczycy z Apatora. Miejsce Kuczwalskiego w kasku białym wystartuje Wojciech Żabiałowicz. Jego partnerem w kasku żółtym będzie Stanisław Miedziński. Polonię reprezentują w kasku czerwonym Ziarnik Krzysztof i w kasku niebieskim Zdzisław Rutecki. Proszę Państwa, świetny start tym razem Toruńczyków, którzy są pierwsi. Pierwszy Żabiałowicz, drugi Miedziński, trzeci Krzysztof Ziarnik i na czwartej pozycji Zdzisław Rutecki. Apator, jak Państwo widzą, nie rezygnuje z jak najkorzystniejszego rezultatu w dniu dzisiejszym. Bardzo udana rezerwa taktyczna jak na razie, proszę Państwa. Miedziński umiejętnie prowadzony przez Żabiałowicza.
Jest na pierwszej pozycji. Krzysztof Ziarnik nie może nawiązać z duetem Toruńczyków kontaktu. Jest blisko, ale nie na tyle, żeby ich rozdzielić. Może teraz się uda. Ale Toruńczycy jadą parą, proszę Państwa. Jest to trudne zadanie. Pierwszy Żabiałowicz, drugi Miedziński. Krzysztof Ziarnik trzeci, bez punktu Zdzisław Rutecki. Niespodziewane 5-1 dla gości i przewaga polonistów maleje do 4 punktów. Jest już 29-25 dla Polonii po 9 wyścigach. W biegu 10 pojadą. W kasku czerwonym Marek Ziarnik, w kasku niebieskim jego partnerem będzie Bolesław Proch, który zmienia w ramach rezerwy zwykłej Andrzeja Pietrzaka. Apator reprezentują w kasku żółtym Wojciech Żabiałowicz i w kasku białym Eugeniusz Miastkowski, który zastępuje również w ramach rezerwy zwykłej Stefana Tica. Proszę Państwa, udany start w tej chwili polonistów. Pierwszy jest Marek Ziarnik. Bolesław Proch, który przez moment znajdował się na korzystnej pozycji, został przez Żabiałowicza wypchnięty. Czy uda się Markowi, proszę Państwa, dowieść tą pozycję do mety? Trudno przewidzieć. Żabiałowicz przedłuża prostą i wyprzedza Marka. Jest pierwszy, drugi Marek, trzeci Miastkowski. Proszę Państwa, sytuacja w dniu dzisiejszym zaczyna się robić bardzo trudna dla Polonii. Apator od kilku biegów jedzie lepiej niż gwardziści. Rozjeździł się Żabiałowicz. Dobrze jeździ Miastkowski i Miedziński. Przewaga maleje, proszę Państwa. Pierwszy Żabiałowicz, drugi Marek Ziarnik, trzeci Miastkowski. Bolesław Proch zjeżdża z toru. 4-2 dla Apatora i 31-27 dla Polonii po 10 wyścigach. W biegu 11 tego dramatycznego spotkania pojadą. W kasku żółtym Kowalski, w kasku białym Kuczwalski, obydwaj z Torunia, oraz w kasku czerwonym Dołomisiewicz i w kasku niebieskim Zdzisław Rutecki z Polonii.
Pewny start Ryszarda Dołomisiewicza. Rutecki przesuwa się, proszę Państwa. Bardzo ciasno jadą zawodnicy. Zdzisław jest drugi. Oby tak dojechał. Ojej, Ryszard Dołomisiewicz zwolnił, czekał, czekał na Ruteckiego. Czy nam się, proszę Państwa, uda? To jest bieg na wagę meczu. Musisz, Zdzichu, wytrzymać ten atak Kowalskiego. Kowalski jedzie na motocyklu, proszę Państwa, Miastkowskiego. Zdzisiu ma kłopoty, ale musisz, Zdzisław, musisz. To jest na wagę zwycięstwa. Za 2 punkty. Rysiek jest niezagrożony, ale ty musisz utrzymać tą drugą pozycję. Spokojnie, Zdzisiek. Tak, szerzej. Szerzej możesz jechać, tam się jedzie płynniej. Kowalski zrezygnował, proszę Państwa. Chyba będzie to 5-1. Kapitalny wyścig. Zdzisław pokazał swój lwi pazur. Pierwszy Dołomisiewicz, który dzisiaj jest niepokonany. Drugi Rutecki, trzeci Kuczwalski, czwarty Kowalski. 5-1 i 36-30 po 11 wyścigach dla Polonii. W biegu 12 tego pasjonującego spotkania pojadą w kasku czerwonym Krzysztof Ziarnik, w kasku niebieskim Zbigniew Bizoń, obaj z Polonii, oraz w kasku żółtym Stanisław Miedziński i w kasku białym Robert Prus, obaj z Apatora. Świetnie ze startu bydgoszczanie. Pierwszy Krzysztof Ziarnik. Oj, błąd, ale Bizoń pięknym atakiem wychodzi na drugą pozycję. Oby nie dał się wziąć Miedzińskiemu. Jedzie troszkę za szeroko i musi uważać, ale jest drugi. Proszę Państwa, bardzo ważny bieg. Gdyby Polonistom udało się dowieść 5-1 do mety, wówczas przewaga nasza wzrosłaby na 3 wyścigi przed końcem meczu do 10 punktów, co pozwoliłoby na spokojniejszą, rozsądniejszą jazdę w końcówce meczu. Nadspodziewanie mocny opór stawiła nam w dniu dzisiejszym drużyna toruńskiego Apatora. Mecz jest widowiskowy, walki na torze jest bardzo dużo. Sytuacja na torze nie zmienia się poza tym, że Miedziński agresywnie atakuje Bizona i chce koniecznie wyjść na drugą pozycję. Miejmy nadzieję, że Bizon dowiezie to miejsce. Miedziński próbuje, ale Szpryca powstrzymuje go w miejscu. Pierwszy Krzysztof Ziarnik, drugi Bizon, trzeci Miedziński, bez punktu Prus. 4, 5-1 dla Polonii i 41-31 po 12 wyścigach prowadzą gwardziści. W biegu 13 notujemy aż 3 zmiany. Stefan Tietz w ramach rezerwy taktycznej zastąpi Kuczwalskiego i wystartuje w kasku białym. Jego partnerem w kasku żółtym będzie Eugeniusz Miastkowski, który w ramach rezerwy zwykłej zastąpi Kowalskiego.
Polonię reprezentują w kasku czerwonym Marek Ziarnik, w kasku niebieskim Andrzeja Pietrzaka zastępuje drugi młodzieżowiec Wojciech Kaczmarek. Udany start, proszę Państwa, Marka Ziarnika. Niemniej dobrze jedzie na razie Wojciech Kaczmarek, który wyszedł na drugą pozycję, ale na prostej Stefan Tietz przechodzi go. Niespodziewanie na ostatnim miejscu Eugeniusz Miastkowski. Gdyby Markowi Ziarnikowi udało się dowieść to pierwsze miejsce do mety, wówczas poloniści praktycznie mieliby zapewnione zwycięstwo w dniu dzisiejszym. Marek Ziarnik na pierwszej pozycji, drugi Tietz, trzeci Eugeniusz Miastkowski i na czwartej pozycji Wojciech Kaczmarek. Jeszcze jedno okrążenie, proszę Państwa, i będziemy mogli z ulgą odetchnąć. Drużyna toruńskiego Apatora, jakby nie było aktualnego mistrza Polski, walczyła w dniu dzisiejszym bardzo dzielnie. Pierwszy Marek Ziarnik, drugi Tietz, trzeci Miastkowski, bez punktu Kaczmarek. 3-3 i 44-34 dla Polonii po 13 wyścigach. W biegu 14 pojadą w kasku czerwonym Krzysztof Ziarnik, w kasku niebieskim Zbigniew Bizoń, obaj z Polonii, oraz w kasku żółtym Wojciech Żabiałowicz i w kasku białym Piotr Maćkiewicz, który zastępuje w ramach rezerwy zwykłej Tica, obaj z Apatora. Pierwszy ze startu, proszę Państwa, wyszedł Krzysztof Ziarnik, którego w tej chwili zaciekle pod bandą atakuje Wojciech Żabiałowicz. Ciekawe, jak tak ma kłopoty Żabiałowicz, proszę Państwa, i Krzysztof Ziarnik wyprzedza go. Świetna postawa Krzysztofa. Na trzeciej pozycji Bizoń, czwarty jest Maćkiewicz. Krzysztof Ziarnik ma po raz drugi szansę pokonać asa atutowego Torunian. Chyba już nie jest w stanie Żabiałowicz zagrozić Ziarnikowi. Jeszcze niebezpiecznie zaczyna go atakować Zbigniew Bizoń, który siedzi popularnemu żabie na kole.
Niespodziewanie Krzysztof Ziarnik miał zachwianie, ale jest pierwszy, drugi Żabiałowicz, trzeci Bizoń, bez punktu Maćkiewicz. 4-2 i 48-36 po 14 wyścigach dla Polonii. W biegu 15 pojadą w kasku żółtym Miedziński, w kasku białym Miastkowski, który zastępuje w ramach rezerwy zwykłej Prusa, obaj z Apatora, oraz w kasku czerwonym Dołomisiewicz i w kasku niebieskim Zdzisław Rutecki, obaj z Polonii. Pierwszy ze startu, proszę Państwa, wyszedł Ryszard Dołomisiewicz. Na drugiej pozycji Miastkowski. Trzeci jest Zdzisław Rutecki. Stanisław Miedziński nie wystartował w ogóle, proszę Państwa, ponieważ przed samym startem zdefektował mu motocykl. Także wyścig 15 w dzisiejszym meczu kontynuuje trójka zawodników. Na pierwszej pozycji bezkonkurencyjny w dniu dzisiejszym Ryszard Dołomisiewicz, drugi Miastkowski, którego atakuje w tej chwili coraz bliżej znajdując się jego Zdzisław Rutecki. Koncertowa jazda w dniu dzisiejszym Ryszarda Dołomisiewicza. Jest pierwszy, drugi Miastkowski, trzeci Rutecki. 4-2 dla Polonii i 52-38 wygrywają gwardziści mecz z Apatorem. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Do usłyszenia.